Dzień dobry. Dzisiaj bardzo króciutki filmik, bo muszę rozwiązać poważny problem. Otóż mam za dużo sałaty. Po tych deszczach porosło to tak pięknie. Normalnie sałata, sałata. I tu sałata, to nawet nie przerywałem. I tu taka piękna rośnie, nawet z różnym hebziem sobie. O, o, a tutaj przecież no to jest sałata na sałacie szczypiorem przerośnięta. Normalnie coś pięknego. O, na przykład ta. I tak sobie myślę, no kurde felek, kto lubi tyle sałaty zjeść? No jasne, króliki. No króliki. No bo co lubią króliki? Króliki lubią sałatę, marchewkę. No. A jak lubią sałatę i marchewkę, no to my im damy. To my im damy sałaty i marchewki. O, proszę. Macie wy łobuzy, wy kury też. No, króliki dostały sałatę, dostały marchewkę. Jeden problem rozwiązany. Ale nasunął mi się teraz drugi. Ja mam za dużo królików. Wiadomo, kto lubi sałatę i marchewkę? Króliki. Sprawa załatwiona. A kto lubi króliki, sałatę i marchewkę? I temu też zaraz zaradzę. Ała, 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 ała. Oczywiście przedtem pukłem się w łeb, ale od tej pory minęło już parę godzin i uporałem się z moim problemem. Króliczki wszystkie są posegregowane. Posegregowane są króliczki na samczyki, na samiczki. Nawet znów się mi zrymowało. A wy tu nawet nie próbujcie, maluchy, uciekać. Nie próbujcie mi uciekać. O. I teraz w nagrodę dostaną wszystkie lubczyków. Muszę je przyzwyczajać do lubczyków. Zawsze tak robiłem, że przed segregacją, tak to nazwijmy, karmiłem je lubczykiem, bo wiadomo, że mięso nasiąka tym, czym je. A lubczyk przyprawa super. I wiecie co? Wam powiem, segregowałem je tutaj i z tych wszystkich królików, ała, zaraz się puknę znowu w głowę, z tych wszystkich królików tak wymakałem, że są tylko trzy samce. Z tych większych i z tych mniejszych. Jeden z tych malutkich, tam gdzie miałem ich teraz dziesięć, to jest tylko jeden samiec, a tam gdzie było siedem, to dwa.
Nie musiałem to już zrobić, bo specjalnie nie pokazywałem tamtych króliczków przed segregacją, żeby nie było tam komuś przykro, czy coś. Zresztą ja sam nie lubię takich rzeczy oglądać, no a trzeba to zrobić, bo po to, po to te króliki hoduję w końcu. I co jeszcze jedna rzecz. Wydajność rzeźną naprawdę to miały bardzo wysoce zadowalającą. Jak ważyłem, jednego co prawda zważyłem, to ważył dwa kilo sześćdziesiąt sześć. Taką dosyć, dosyć dobrą wagę mam. No dwa sześćdziesiąt sześć to była dobra waga. Myślę, że wszystkie były w podobnej wadze. I, a na koniec po uboju te siedem sztuk, jak zważyłem wszystkie razem, to miały trzynaście, trzynaście kilogramów. Tam z takim małym haczykiem. Więc to by była wydajność ponad dwa osiemdziesiąt, kilo osiemdziesiąt ponad, prawie kilo dziewięćdziesiąt jeden królik. No to superowo. Nie? A wy sobie też rośnijcie. I to jest ciekawe, że tamte króliki to były po ogryzku, to po miniaturce. No to naprawdę smoki porosły. Nie? I no, na pięć miesięcy to naprawdę dobrze mi porosły. Oła! Znowu. O, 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 co już chcą robić? O, takie rzeczy. Oj, koleżanko, koleżanko, chodź, chodź. Ja was lubię, ale mi biegać tu nie będziecie teraz. Żebyście nie chciały obgryzać wszystkiego dookoła, to byście może wy mogły sobie tu trochę wieczorem pobiegać. Może któregoś dnia wam tak zrobię, że sobie pobiegacie, bo ty no nie, no Czesia, Czesia, jaka ty jesteś fajna, Czesiula. O matko jedyno, o matko jedyno, Czesia, ja już cię nie chcę więcej dopuszczać, bo ja wam mas, tyle was mam, nie? Tak, Marianka, nie? dwanaście miałaś. Ty już drugi raz mi się okociłaś, zobacz. Matko jedyno. Nie no, pozamykam was. Jutro się będziemy bawić dalej. Jutro. A ja jeszcze muszę sobie narwać. Czego ja muszę narwać? A, no muszę tej sałaty przygotować, wszystkiego, wszystkich przypraw. No i może zobaczymy się przy konsumpcji. Ale głowy nie daję, bo już jest kurde bardzo późna godzina. No, to na razie do zobaczenia. Wszystko poszło fajnie.
Chłopcy, dziewczęta, króliczki malutkie, króliczki śliczniutkie. Roście mi, rośnijcie, rośnijcie mi duże i zdrowe. Króliczki moje jednokolorowe. Jednokolorowe wy króliczki, rośnijcie sobie. Oj, ta jabłonka mi tu przeszkadza, mi tu przeszkadza. A wy samczyki co? Mam nadzieję, żeście są tylko trzy, że tam czegoś nie namieszałem. No, la la la. No, koniec.